Jest! Jest rybka. Gumka z Ali robi robotę. Witam wszystkich serdecznie. Dawno nic nie nagrywałem, ale tak naprawdę nic ciekawego się za bardzo nie działo. Gdzieś tam jakieś pojedyncze rybki, więc nie było za bardzo co wrzucić. No ale nadarzyła się okazja, skończyły się święta. Chyba byłem grzeczny, bo jakiś tam ciekawy prezent dostałem, zaraz Wam zaprezentuję. No i trzeba go przetestować. Zobaczcie, co mi przyniosły święta. Wjechał taki ciekawy zestawik, multiplikator ganki. Nie wiem, tu ostrości za bardzo nie widać. Do tego kij castingowy Savage Gear. Kurde, z tą ostrością jest słabo. W każdym razie sg2 do długość 2,21, ciężar wyrzutu od 30 do 80. No i będziemy dzisiaj robić pierwsze kroki ze sprzętem castingowym. Co prawda z przynętami takimi większymi jest ciężko. Dopiero zamówionko zostało złożone i paczuszka do mnie idzie. Także zapraszam do oglądania filmu. Nauczyć się przytrzymywać. Opanujemy, opanujemy. Przyjdą dżerki, to w ogóle będzie już lepsze łowienie. Dobra, pierwsze rzuty. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Ale co tu się porobiło? Za luźno było chyba splątane. Czekaj, no czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. No. Całkiem nieźle idzie jak na początek. Oczywiście tę długość rzutów chciałbym, że tak powiem, wydłużyć.
Ale dopracujemy. Przyjdą dżerki, zacznie się lepiej łowić. Fajnie byłoby kij rozdziewiczyć, no ale nie wszystko naraz. Jeszcze jeden rzut w tym miejscu. Dobra, pierwsza zrywka za nami. Teraz przetestujemy kanibala z Ali. Zobaczymy, jak on pracuje. Najpierw zbrojonko. Cena naprawdę jest atrakcyjna tych gumek. Zobaczymy, jak to pracuje. Gdzie ten tutaj przypon? O, cyk. Dobra. Zobaczmy, jak pracuje gumka z Ali. Nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale generalnie jak dla mnie jest ok. Dobra, wykonajmy pierwsze rzuty.
Jest! Jest rybka. Gumka z Ali robi robotę. Co to takiego? Co to takiego? Gdzie ja mam podbieraczek? Przetestujemy też podbierak. No. Co to jest? Szczupły. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Ale tak leciutko wpięty. Chodź, przetestujemy podbieraczek. Chodź, chodź, chodź. Dalej, dalej. O, mamy to. Mamy to. Pierwsza ryba na brzegu. O, świetnie. Już jestem zadowolony. Zaraz zrobimy mierzonko, wypuszczonko. Dobra. O, proszę. Ajajajaj, tam się gdzieś zaplątało. Dobra, leciutko zapięty. No, wypuść. O. Dobra, bierzemy miarkę. Zaraz zmierzymy rybkę. No i jeszcze wagę też go zważymy, gościa. O, tutaj nawet jakieś łuski są. Ktoś tutaj coś już złowił. Aha, po co te pudełko? Ładny grubasek, pijaweczki po nim tam pełzają. Myślę, że taki 60 groszem. Dobra, chodź tutaj. O, nie rzucaj się, chodź, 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 chodź. O, pięknie. Ale sznupkę rozłożę. O! 60, no 64. Czekajcie, zrobimy mu zdjęcie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Cyk. Cyk. Dobra, fotka jest. Waga. Kilo 75. Kilo 75. Waga kilo 75. Jeszcze jakąś fotkę i wypuszczamy gościa.
Dobra, oczywiście rybka wraca do wody. Spróbujemy coś nagrać spod wody. Kamera działa. Mam nadzieję, że ta druga kamerka nie zepsuje. O, ładnie się napił, no. Dalej, gościu. Ale popłynął elegancko. Dobra, wspaniale. Pierwsza ryba zaliczona. Można powiedzieć, że wypad udany. Także zapomniałem jeszcze się pochwalić nowym podbieraczkiem. Też został ochrzczony. No i ogólnie jak widać guma z Ali robi robotę, a dużo tańsza niż nasze polskie kanibale. Dwa, trzy rzuty na casting. Przecież jak żeby inaczej. Co jest, kurde, broda poszło. <laughs> Pierwsze gody za płoty, można powiedzieć. Pierwsza przynęta po brodzie poleciała. <laughs> Podsumowująco, dużo wody musi jeszcze upłynąć, żebym się nauczył wędkować na ten casting. Dwie przynęty, te, które nadawały się jak gdyby do łowienia na ten kij. No niestety wskutek brody poleciały sobie gdzieś tam. No fajnie, że udało się tą rybkę złowić. Tyle jeżeli chodzi o takie konkretne zdarzenia. Żeby pokazać, co się wcześniej wydarzyło, wrzucę Wam jeszcze jeden filmik, gdzieś tam chyba z przełomu października, listopada, tam taki fajny szczupaczek, grubszy niż dłuższy, chwycił. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam jeszcze raz. Co to takiego tam kropło?
Pokaż się, kolego. Pokaż się, kolego. Nie chcę gdzieś do góry wskoczył tą rybką. Szczupak. No była. O, ładny, grubiutki jesteś. Ładnie. Kropnąłeś, chodź. Przedstawisz się. Ładna przynętka.